Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Chlap, rzut, ślizg, zwykł mawiać klasyk, a więc Johnny Bravo. My mówimy 3, 2, 1 start i rozpoczynamy sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk, na które zaprasza Janusz Popłonkowski. Płońska Akademia Futbolu pokonała 3-2 Tęczę Ojrzeń w spotkaniu 20. kolejki Ligi Okręgowej. Gospodarze prowadzili już 3-0 po bramkach Konrada Osińskiego, golu samobójczym i trafieniu Piotra Wypyszyńskiego. Jednak przyjezdni zdołali strzelić dwie bramki i doprowadzić do nerwowej końcówki. Ostatecznie to Płońska Akademia Futbolu zgarnęła 3 oczka i w tabeli umocniła się na 9. pozycji. Po meczu rozmawialiśmy z Piotrem Wypyszyńskim o meczu z Tęczą oraz kolejnym spotkaniu z Wkrą Sochocin, w barwach której napastnik PAF-u występował.
Własne życzenie, straciliśmy dwie bramki, niepotrzebny przysłowiowy smród się zrobił. No ważne 3 punkty, cieszę się, że pomogłem dołożyć tą bramkę, żeby właśnie koniec końców były 3 punkty. No w następnej kolejce jedziemy do Sochocina, tak. Po 6 latach sam wracam na przysłowiowe stare śmieci. Czy na dobrą sportową rywalizację. Mam nadzieję, że to my wyjdziemy z tej konfrontacji zwycięsko.
Tyle Piotr Wypyszyński. W innych meczach Ligi Okręgowej Sano Nowe Miasto w derbach regionu przegrała ze Żbikiem Nasielsk 0-4, a Korona Szydłowo pokonała 1-0 Wkrę Sochocin. W A-klasie Korona Karolinowo skromnie 1-0 pokonała Bartnik Myszyniec, a Błękitni Raciąż ulegli Narwi 1962 Ostrołęka 0-2. W niedzielę Jutrzenka Unieck po istnie hokejowym spotkaniu musiała uznać wyższość Orła Sypniewo, przegrywając 3-4. Lepiej poszło drużynom występującym jeden szczebel niżej w hierarchii ligowej. Orlęta Baboszewo wywiozły cenne 3 punkty z Ciechanowa, gdzie pokonały występującą tam gościnnie Opie Opinogóra 3-2, a GKS Gumino wygrał z drugim zespołem Orzyca Chorzele 2-1. Przechodzimy do futbolu dzieci i młodzieży. Pogromem zakończyło się spotkanie zawodników Płońskiej Akademii Futbolu z rocznika 2008 z drużyną MKS Przasnysz Niebieski. Podopieczni Piotra Matczaka nie pozostawili rywalom złudzeń i wygrali aż 29-1. W gorszych humorach boisko opuszczali trampkarze 2005 PAF Płońsk, którzy przegrali z zawodnikami Żbika Nasielsk 2-4.
No trenują już praktycznie od połowy, od początku akademii, czyli prawie 7 lat. Trenerem jest Emil Kuciński. To jest grupa taka 9-5, 9-6, trochę łączonych dzieciaków, bo nie ma za dużo 9-5. No jakie nadzieje? No żeby się chłopaki rozwijali, grali, później zasilili drużynę seniorów. Ten rocznik był rok temu w Niemczech, wygrał turniej w Niemczech z tych miast zaprzyjaźnionych.
Powiedział nam dyrektor Płońskiej Akademii Futbolu Krzysztof Szymański. W niepublicznej szkole podstawowej Żywioły w Płońsku rozegrano piąte otwarte szachowe Mistrzostwa Miasta Płońska dla dzieci i młodzieży. Rywalizacja toczyła się w 4 kategoriach wiekowych. W turnieju udział wzięli nie tylko zawodnicy z Płońska, ale również z Wyszkowa, Pułtuska czy Warszawy. Wystartowało aż 61 szachistów.
To już piąty turniej o Mistrzostwo Miasta Płońska, otwarty turniej, w którym startują nie tylko zawodnicy z Płońska, ale również z Wyszkowa, z Pułtuska, z Warszawy. Przyjeżdżają. Piąty raz się spotykamy. W tym roku wystartowało 61 zawodników w wieku od lat 6, czyli 2013 najmłodsi, najstarsi to są 18-latkowie. Turniej jest rozgrywany w czterech kategoriach wiekowych, do lat 7, 9, 11 i tej w grupie najstarszej. Od wielu lat już szachy wyszły, przestały być stereotypem, że są dla starszych. Były czasy, że nawet młodszych nie wpuszczano na salę gry, gdzie grali dorośli. Natomiast teraz to jest przede wszystkim dyscyplina młodych. Można spojrzeć na Mistrzostwo Świata, gdzie pretendentami, czyli najlepszymi zawodnikami są w wieku 27 lat. To są jednak ludzie młodzi. Mamy 18-letniego arcymistrza w Polsce. No niestety starsi nie mają już szans z młodymi. Wynika to przede wszystkim też z energii, z pomysłowości.
Mówił nam Marian Rutkowski, sędzia zawodów i przedstawiciel Stowarzyszenia Szachy Ciechanów. Kolejny turniej w Żywiołach za rok. Po zwycięstwie w czasie zawodów ESP Debiuty 2019 Marta Brzezińska, kulturystka z Płońska, zgarnęła wicemistrzostwo Polski w kategorii Wellness Fitness plus 163 cm wzrostu. To jedne z pierwszych startów płońszczanki i już drugi tak wielki sukces. W imieniu całej redakcji składamy gorące gratulacje. Nasi utytułowani płońscy zawodnicy Zuzanna Bronowska i Sebastian Harzyński, reprezentujący barwy ciechanowskiej Mazowii Proactive, przebywali na zgrupowaniu klimatycznym w hiszpańskim Lloret de Mar pod okiem trenera Roberta Adamskiego, gdzie przygotowywali się do najbliższego sezonu. O pierwszym tak profesjonalnym zgrupowaniu opowiedział nam trener lekkoatletów.
No to był pierwszy obóz klimatyczny zagraniczny, na którym mieliśmy przyjemność spędzać czas, prowadzić treningi, przygotowywać się do nowego sezonu. Chodzi głównie o to, aby warunki, w których pracujemy, pozwoliły uzyskać lepsze efekty treningowe, czyli głównie temperatura wyższa i w takich warunkach organizm lepiej pracuje, lepiej przyswaja trening.
Mówił nam Robert Adamski. Obóz ma charakter klubowy i pojechali na niego najbardziej utytułowani zawodnicy. W Zaniemyślu rozegrano ogólnopolskie zawody w chodzie sportowym, w których na dystansie 5 km zadebiutowała Marlena Rosa i Wiktoria Filipiak. Wiktoria Filipiak zajęła 13. miejsce z czasem 36,23, a Marlena Rosa była 14. z wynikiem 37,35. Ponad 660 zawodników z całej Polski stanęło w kątach wrocławskich na 12 matach i walczyło o najbardziej prestiżowe tytuły w kraju. Płońsk reprezentował 29 zawodników. Najmłodsi spisali się rewelacyjnie. Mowa oczywiście o taekwondo. Anna Kwiatkowska i Aleksander Romanowski, zdobywcy tegorocznego Pucharu Polski, potwierdzili tylko swoją klasę. Musieli stoczyć przynajmniej kilka walk, żeby dostać się do strefy medalowej. Nasi starsi fajterzy z Cobra Team również pokazali klasę. Z naszej ekipy wejście do kadry wywalczyli Łukasz Wojtczak, Julia Ślubowska oraz Emilia Opałka. Dodatkową nagrodę odebrali Paweł Obrębski i Piotr Grącki za drugą pozycję w ogólnopolskim rankingu zawodników.
Przed nami siatkówka. Zawodniczki UKS Rudki Płońsk zajęły trzecie miejsce w ogólnopolskim turnieju siatkarskim Rudki Płońsk Cup 2019 o Puchar Starosty Powiatu Płońskiego. Po porażce w pierwszym meczu ze Spartą Warszawa 0-2, a następnie podopieczne Igora Piotrowskiego pokonały 2-0 Wiktorię Solec nad Wisłą i 2-0 Virtus Wiskitki. W półfinale płońszczanki przegrały 0-2 z zespołem przyjezdnym ze Skierniewic. Spotkanie o trzecie miejsce zakończyło się wygraną z Placem Warszawa 2-0. Najlepsze okazały się zawodniczki MKS Skierniewice, które w finale pokonały Spartę Warszawa.
Więc uważam, że trzecie miejsce jest dla nas dużym osiągnięciem, ponieważ patrząc na to, jak wyglądały nasze poprzednie mecze, to dzisiaj widać było progres i no, prawda jest taka, że mogłyśmy osiągnąć wyższe miejsce, ale podium nas satysfakcjonuje. Ciężko mi powiedzieć, no dawałam z siebie wszystko i mam nadzieję, że trener jest ze mnie dumny. No ja sama jestem z siebie zadowolona. No i mam nadzieję, że wyszło dobrze.
Mówiła nam Karolina Pełka, zawodniczka UKS Rudki Płońsk. Podczas turnieju prawdopodobnie po raz ostatni w barwach UKS-u wystąpiła kapitan Maria Wiśniewska, zdająca w tym roku maturę. W sobotę 13 kwietnia trójeczki i czwóreczki UKS Rudki Płońsk rywalizowały w ostatnich turniejach eliminacyjnych o Mistrzostwo Mazowsza w Kinder Plus Sport, rozegranych w Józefosławie i w Błoniach. Trójeczki tym razem spisały się gorzej niż w poprzednich zawodach, wygrywając tylko dwa spotkania z Nike Ostrołęka i LTS Legionowią 2. Przegrały natomiast z Beta 1, Beta 2 i ASTW. Czwóreczki rozegrały dobry turniej, wygrywając z Ateną Warszawa 5, LTS Legionowią 2 i przegrały z Ateną Warszawa 4. Dziewczęta awansowały do czwartej ligi. I tą informacją kończymy dzisiejsze spotkanie w sportowym podsumowaniu tygodnia Radia Płońsk. Przed nami dwutygodniowa przerwa spowodowana oczywiście świętami Wielkiej Nocy, tak więc spotykamy się dopiero 29 kwietnia. Do usłyszenia.